Poznajmy teraz kolejne możliwości manipulowania klipami. Na samym początku spójrzmy sobie jeszcze dokładnie na jeden z takich klipów, który mamy tutaj. Po zaznaczeniu go, niezależnie czy klikniemy na ścieżkę wideo czy audio, jest on zaznaczany w całości, ponieważ w tym przypadku audio jest połączone z wideo i jest to symbolizowane poza tym poprzez podkreślenie nazwy pliku w tej ścieżce i jednocześnie w tej ścieżce oraz przez symbole A i V widoczne tutaj. W ten sposób jednym rzutem oka widzimy, że ścieżki audio i wideo we wszystkich klipach tutaj są połączone. Oczywiście możemy je bardzo łatwo rozłączyć, klikając prawym klawiszem myszy i wybierając stąd rozłącz audio i wideo. Teraz ścieżki te są niepołączone, odznaczmy je i teraz kliknięcie na ścieżce wideo zaznacza tylko właśnie tę ścieżkę wideo i oczywiście kliknięcie na audio zaznacza tylko audio. A więc możemy je teraz niezależnie od siebie przesuwać. Nie są one już też synchronizowane, spójrzmy. Możemy przesuwać je w dowolne miejsce, również na inne ścieżki wideo, na przykład tutaj powyżej. Ja teraz wycofam te zmiany, zaznaczę obie te ścieżki z Shiftem, a więc kliknięcie, następnie Shift i kliknięcie na drugiej ścieżce i teraz prawe kliknięcie myszy i łączymy znowu dźwięki wideo. Także i w tym momencie mamy możliwość przesunięcia ścieżki audio względem ścieżki wideo, zaznaczając ją z lewym altem i przesuwając na przykład w tą stronę. Obie ścieżki są cały czas połączone, ale widzimy, że zostały rozsynchronizowane. Ta ścieżka, ścieżka audio, zaczyna się teraz o 1 sekundę i 9 klatek później niż ścieżka wideo. Ctrl Z i spójrzmy teraz na możliwości usuwania zarówno ścieżki audio, jak i wideo. Pamiętamy, w jednym z poprzednich filmów już pokazywałem, że właśnie ścieżkę możemy zaznaczyć z klawiszem Alt. Możemy to zrobić na przykład w tym przypadku dla ścieżki wideo i naciskając Delete usuwamy ścieżkę wideo. Możliwe jest to również bez zaznaczania z klawiszem Alt, lecz klikając tutaj właśnie prawym klawiszem myszy i wybierając usuń audio bądź usuń wideo. W ten sposób bardzo szybko możemy pozbyć się jednej z tych ścieżek. Podczas tworzenia filmu i układania klipów może być przydatna również jeszcze jedna opcja, a mianowicie opcja tymczasowego wyłączania danego klipu. Spójrzmy, w tym momencie, jeżeli ustawimy się znacznikiem czasu w tym miejscu, to widzimy oczywiście przede wszystkim ten obrazek, a klip pod spodem nie jest w tym momencie widoczny. Jeśli z jakiegoś powodu chcielibyśmy zobaczyć właśnie, jak wygląda ten klip pod spodem, to możemy ten klip powyżej wyłączyć tymczasowo, czyli cały czas znajduje się on w tym samym miejscu, w którym był, lecz jest wyszarzony, czyli nie jest po prostu w tym momencie odtwarzany przez program. Teraz możemy go ponownie włączyć, wybierając opcję włącz. I jeszcze jedna przydatna funkcja, a mianowicie możliwość grupowania klipów. Załóżmy sobie, że utworzyliśmy tutaj pewną kompozycję, którą chcemy wykorzystać w innym miejscu w naszym filmie.
Żeby nie musieć kopiować tych plików pojedynczo, czyli żeby był cały czas zachowany właśnie ten układ, możemy klipy te zaznaczyć, następnie je zgrupować i teraz wystarczy, że klikniemy na którykolwiek z tych plików, a zaznacza się cała grupa i możemy taką grupę sobie skopiować, Ctrl-C i powiedzmy wkleić w tym miejscu. Ctrl-V i grupa ta została wklejona. Żeby teraz obrobić jeden z tych plików, powiedzmy, że chcielibyśmy minimalnie akurat w tej grupie przesunąć ten klip z obrazkiem w jakieś inne miejsce, to nie musimy rozgrupowywać nawet tej grupy, lecz wystarczy zaznaczyć właśnie ten klip z klawiszem Alt, a więc lewy Alt i kliknięcie. No i teraz możemy na przykład przesunąć go sobie w nieco inne miejsce. Klikamy poza grupą i ponownie kliknięcie na jednym z tych klipów powoduje zaznaczenie całej grupy. Teraz możemy ją również usunąć bardzo łatwo, naciskając Delete. I ja teraz klawiszem Home przejdę sobie do samego początku filmu i rozgrupuję jeszcze tę grupę. A więc prawe kliknięcie i rozgrupuj. I ponownie kliknięcie na jednym z tych klipów zaznacza tylko ten klip. I już na samiutki koniec jeszcze jedna uwaga, o której zapomniałem, mówiąc o możliwościach usuwania ścieżek audio bądź wideo z klipów. Oczywiście te wszystkie zmiany nie wpływają w żaden sposób na pliki oryginalne, one pozostają nienaruszone, a my tutaj operujemy tylko na wewnętrznych kopiach tych plików, czyli manipulując ścieżkami nie musimy się obawiać, że zepsujemy sobie pliki źródłowe.